W 2020 roku dziwne sygnały z głębi Antarktydy wstrząsnęły wiadomościami na całym świecie. W ciągu kilku dni nagłówki gazet eksplodowały. NASA znalazła równoległy wszechświat, w którym czas płynie w odwrotnym kierunku. Ale co tak naprawdę się wydarzyło i co wykryli naukowcy? Ta historia to przykład szaleństwa, źle zrozumianych eksperymentów i ludzkiej potrzeby wiary w tajemnice. Nawet dzisiaj, co kilka miesięcy, ktoś ponownie publikuje nagłówek oznajmiający, że NASA znalazła równoległy wszechświat na Antarktydzie. Wszechświat, w którym czas płynie wstecz. A ludzie w to wierzą. Nie, NASA nie odkryła żadnego nowego świata pod biegunem południowym ani żadnej rzeczywistości, w której ludzie starzeją się wstecz lub mówią zdaniami od końca do początku. Znaleźli jednak coś ciekawego. Oto, co tak naprawdę się wydarzyło. Naukowcy latali nad Antarktydą dziwnie wyglądającym urządzeniem o nazwie Anita, skrót od Antarctic Impulsive Transient Antenna. To maszyna unosząca się nad Antarktydą, w zasadzie gigantyczny balon z antenami. Nasłuchuje maleńkich cząstek kosmicznych zwanych neutrinami. Neutrina są bardzo małe i przypominają duchy. Nie mają prawie żadnej masy i przenikają przez rzeczy, jakby ich tam w ogóle nie było, nawet przez całe planety. Zazwyczaj neutrina pochodzą z kosmosu i padają na Ziemię z góry. Większość z nich, tych zwykłych, niskoenergetycznych, po prostu przelatuje przez Ziemię, jakby była powietrzem. Istnieją jednak neutrina o bardzo wysokiej energii. Są one bardzo rzadkie i częściej oddziałują z materią. Mogą też zostać zablokowane. Jeśli wysokoenergetyczne neutrina uderzą coś wystarczająco gęstego, jak skały i metal we wnętrzu Ziemi, mogą w końcu wpaść na cząstkę i zostać pochłonięte. To bardziej przypomina szybkie piłki tenisowe, które raz na jakiś czas trafiają w płot. Niskoenergetyczne neutrina, które są wszędzie, pozostają raczej niewykrywalne, ale te wysokoenergetyczne są dokładnie tym, co Anita może wykryć. Kiedy uderzają w lód, wysyłają fale radiowe, które można łatwo usłyszeć. Ten słaby sygnał radiowy nazywany jest efektem Askarjana. Dokładnie dlatego Anita lata nad Antarktydą. Lód jest czysty, suchy i cichy. Idealny do wychwytywania tych rzadkich sygnałów. Co więc wykryła Anita? Było to coś, co unosiło się spod lodu, jak wysokoenergetyczne neutrino pochodzące z Ziemi. Dobra, pomyślmy logicznie. Może rozpoczęło swoją drogę gdzieś na północy, przemierzyło całą Ziemię i wyskoczyło po drugiej stronie. Mimo wszystko to bardzo dziwne i nie powinno się zdarzyć. Neutrino o tak dużej energii powinny zostać zatrzymane wewnątrz planety. Tak jak wspomnieliśmy, powinny zostać pochłonięte. Naukowcy byli więc skonsternowani. To nie powinno być możliwe przy naszej obecnej wiedzy na temat fizyki, chyba że dzieje się coś, czego nie rozumiemy. A kiedy masz do czynienia z czymś dziwacznym, badasz wszystkie opcje, nawet te najbardziej szalone. Zaczął się koszmar. Grupa naukowców opublikowała artykuł sugerujący, że ten dziwny sygnał może mieć sens we wszechświecie symetrycznym CPT.
CPT to skrót od charge, ładunek, parity, parzystość i time, czas. Są to w zasadzie trzy sposoby na odwrócenie wszechświata. Naładowanie oznacza zamianę wszystkich cząstek na ich przeciwieństwa. Na przykład zamień elektrony, te z ładunkiem ujemnym, na pozytony, ich antymaterialne bliźniaki z ładunkiem dodatnim. Parzystość oznacza lustrzane odbicie wszechświata, dosłownie jak patrzenie na niego przez lustro. Lewy staje się prawym, a prawy lewym. A czas oczywiście oznacza bieg czasu wstecz, jak przewijanie filmu. W fizyce istnieje ważna zasada zwana symetrią CPT. Mówi ona, że jeśli zmienisz wszystkie te trzy rzeczy jednocześnie, prawa fizyki powinny nadal działać tak samo. To trochę szalone, ale gdybyś wziął cały wszechświat i zamienił materię na antymaterię, zrobił lustrzane odbicie i cofnął czas, to nadal działałoby zgodnie z tym samymi zasadami fizyki. Dlaczego tak się dzieje? W naszym wszechświecie elektron zderza się z pozytonem, a te anihilują w fotony. A teraz weźmy to, odbijmy wszystko w lustrze i co otrzymamy? Fotony spontanicznie zamieniają się w pozytony i elektrony, ale odbite i odwrócone. To wciąż ta sama fizyka, nawet jeśli jest odwrócona. Równania nadal się sprawdzają, więc natura uważa, że wszystko jest w porządku. I tu nastąpiła szalona część. Niektórzy fizycy pomyśleli, co jeśli wielki wybuch stworzył dwa wszechświaty? Jeden z nich to nasz, zbudowany z normalnej materii idący do przodu w czasie. Drugi to lustrzany bliźniak zbudowany z antymaterii, z naszej perspektywy, cofający się w czasie. Nie oznacza to, że ktoś w innym wszechświecie odczuwa cofanie się czasu. Dla nich czas płynie do przodu, tak jak dla nas, ale z naszego punktu widzenia oni poruszają się z naszej przyszłości w kierunku naszej przeszłości. I odwrotnie, dla nich jesteśmy dziwakami, którzy poruszają się wstecz. A jeśli oba wszechświaty są dokładnymi lustrzanymi odbiciami CPT, oznaczałoby to ta sama fizyka, te same zasady, tylko symetryczne. To nie jest jakaś szalona teoria science fiction, nawet jeśli tak brzmi. Pomaga ona wyjaśnić dziwne zagadki fizyki, na przykład dlaczego w naszym wszechświecie jest tak dużo materii, ale niewiele antymaterii, mimo że miały one zostać stworzone w równych proporcjach, albo dlaczego wszechświat jest tak symetryczny i zrównoważony w dziwny sposób. Wracając do neutrin, niektórzy naukowcy zasugerowali, że być może te lecące w górę cząstki mogą pochodzić z lustrzanego wszechświata CPT i przenikać do naszego, jak szczelina między dwiema symetrycznymi rzeczywistościami. A jeśli spojrzeć na to w ten sposób, są to tylko spekulacje. Nic tu nie zostało udowodnione. To raczej fajny eksperyment myślowy, a nie potwierdzona rzeczywistość, ale media natychmiast wybuchły, tworząc nagłówki sugerujące, że znaleźliśmy dowód na istnienie równoległego wszechświata, cofającego się w czasie na Antarktydzie. Wszystkie duże tabloidy to podchwyciły. Brzmiało to tak, jakby NASA faktycznie znalazła równoległy wszechświat. Podróże w czasie są prawdziwe, multiversum potwierdzone. W międzyczasie ludzie, którzy pracowali bezpośrednio nad Anitą, twierdzili, że to wcale nie miało miejsca.
Wyjaśniali, że sygnały były niezwykłe, tak, ale istniało wiele zwyczajnych wyjaśnień, które nie wymagały przepisywania praw fizyki. Mógł to być nawet zwykły błąd związany z eksperymentem. Może nietypowe zachowanie cząstek lub luki w sposobie modelowania oddziaływań neutrin. Gdy taki pomysł trafi do mediów społecznościowych, niekomentowanie go staje się prawie niemożliwe. Ale to również nie oznacza, że multiversum na pewno nie jest prawdziwe. Wręcz przeciwnie. Fizycy wciąż badają tę koncepcję i zakładają, że niektóre z tych potencjalnych wszechświatów, jeśli istnieją, mogą wykorzystywać inne prawa fizyki. Jedna z koncepcji, zwana teorią wielu światów, wywodzi się z fizyki kwantowej. Mówi ona, że za każdym razem, gdy coś może wydarzyć się na więcej niż jeden sposób, na przykład ruch cząsteczki lub podjęcie decyzji, wszystkie te możliwości faktycznie mają miejsce, ale w oddzielnych wszechświatach. Tak więc może istnieć nieskończenie wiele wersji rzeczywistości, każda nieco inna, rozgałęziająca się od każdego wydarzenia. Być może w jednym wszechświecie dinozaury nigdy nie wyginęły, może w innym ty nigdy nie wysłałeś tego żenującego SMS-a. Inna teoria nazywana jest teorią bąbelkowego wszechświata. Po wielkim wybuchu wszechświat rozszerzał się niezwykle szybko w procesie zwanym inflacją. Niektórzy naukowcy uważają, że inflacja nigdy w pełni się nie zatrzymała i nadal zachodzi w niektórych regionach. Oznaczałoby to, że ciągle powstają nowe bąbelkowe wszechświaty, każdy z własną wersją fizyki. Nasz wszechświat byłby tylko jedną bańką w gigantycznym kosmicznym morzu innych. Trzeci pomysł dotyczy ciemnej materii. Ciemna materia jest niewidoczna, ale jej grawitacja wpływa na wszechświat. Niektórzy naukowcy uważają, że może ona składać się z cząstek podobnych do tych, które tworzą zwykłą materię, ale są one po prostu przed nami ukryte. Ta lustrzana lub cienista materia może tworzyć całe niewidzialne galaktyki, a nawet życie istniejące tuż obok nas. Może po prostu nie potrafimy jej wykryć w żaden inny sposób niż poprzez grawitację. Na razie. Ale w fizyce wszystko to są tylko teorie, matematyczne możliwości. Nie mamy bezpośrednich dowodów na ich prawdziwość. Co jeśli jednak kiedyś taki znajdziemy?